Gdy w kurniku śpią już kurki, ja dla córki zmyślam bzdurki. Pierwsza bzdurka w stogu siana, igłę szuka już od rana. Druga wyskoczyła z pudła i po domu gna na szczudłach. Trzecia właśnie dała nurka do słoika po ogórkach. Czwarta trąbę ma jak słoń i się trąbą stuka w skroń. Piąta zjadła mi bambosze, więc kalosze przed snem noszę. Szósta wlazła do lodówki i rozdaje wizytówki. A ta siódma psotna bzdurka śmieje się jak moja córka.